Cześć, tu Michał 2.0, to mój przegląd premier października. W tym miesiącu wychodzi trochę fajnych gier, więc bez przedłużania zaczynajmy. Zaczynamy od gry wyścigowej, czyli Forza Horizon 2. Gra jest kontynuacją świetnie przyjętej pierwszej części Forza Horizon, która stawiała na otwarty świat oraz bardziej arcade'owy model jazdy, odsuwając się trochę od głównej serii Forza Motorsport. Gra w wersji na Xboxa One powstała na silniku Forza Motorsport 5 i wygląda pięknie. Gra wychodzi na Xboxa 360 i One 3 października, ale Microsoft podkreśla, że te dwie wersje to zupełnie inne gry.
It keeps on, and even when our hope is broken, we keep on.
Freedom fighters to the rescue!
Pac-Man and the Ghostly Adventures to druga odsłona serii trójwymiarowych platformówek, których głównym bohaterem jest Pac-Man, a więc jedna z najbardziej rozpoznawalnych ikon w historii branży gier wideo. Bo w końcu kto z was nie kojarzy Pac-Mana? Jest to druga gra na podstawie serialu o takiej samej nazwie. Pierwsza część nie była jakoś wybitna i przyjęła się jako przyzwoity średniak, ale Namco Bandai postanowił zrobić drugą część gry, która pojawi się na PS3, Xboxie 360, Wii U oraz 3DS-ie 3 października.
Time to power up!
Super Smash Bros. Tej serii chyba nie trzeba nikomu przedstawiać. Wersja na 3DS-a ukaże się 3 października i jak na razie zbiera świetne oceny od recenzentów. W tej wersji można będzie m.in. grać swoją postacią Mii oraz przenosić postacie do gry za pomocą figurek Amiibo. Kolejna w zestawieniu gra wyścigowa, tym razem Drive Club na konsolę PlayStation 4. Gra wyróżnia się tytułowymi Drive Clubami, czyli drużynami, z którymi można przejść całą kampanię. Gra pojawi się 8 października i pojawi się również w październikowym PS Plus. Project Spark, czyli tworzenie własnych światów gier. Jest to sandbox, w którym możemy tworzyć, co nam się podoba. Gra ukaże się na Xboxie 360 i One oraz PC 10 października.
The Talos Principle to logiczna pierwszoosobowa gra twórców Serious Sama. Przygotowali oni dla nas ponad 120 zagadek logicznych. Gra 14 października pojawi się w PS Store na PS4. Wersja pudełkowa nie będzie dostępna. Disney Fantasia Music Evolved to gra muzyczna wykorzystująca Kinecta i przygotowana przez studio Harmonix, które dobrze znamy z Dance Central czy Guitar Hero. W grze wcielamy się w ucznia czarnoksiężniczka Jena Sida, który musi zgłębić tajniki magii, aby przywrócić życie do światów z krainy fantazji. Rzeczywistość naprawiamy, odgrywając piosenki i zmieniając ich strukturę za pośrednictwem odpowiednich gestów oraz ruchów. Brzmi to ciekawie, a skoro mamy do czynienia z weteranami gatunku, to możemy spodziewać się dobrej gry, która na Xboxie 360 i One zakręci się w czytnikach 21 października. Kojarzycie takie anime jak The Legend of Korra? Jeśli tak, to mam dla was dobrą nowinę. Gra The Legend of Korra studia Platinum Games, które dało nam m.in. Metal Gear Rising Revengeance oraz Bayonettę, to kolejne ich mordobicie. Biorąc pod uwagę, jak świetne były to tytuły i dodając niską cenę, bo gra jest mniejsza i sprzedawana tylko przez sieć, otrzymamy na pewno hit, który na PC, Xboxie 360 oraz PS3 zadebiutuje 21 października. Chociaż The Legend of Korra to może być małe piwo w porównaniu do Bayonetty 2 tego samego studia, tym razem na konsolę Wii U. Jest to również slasher, sequel dobrze przyjętej Bayonetty. Chyba nie muszę nikomu polecać, bo każdy, kto chce w to zagrać pojedynce, wie to sam, a jest to specyficzna gra, która 24 października pojawi się na Wii U.
Cover mechanic, right?
Na koniec Sunset Overdrive, czyli kolejny świetnie zapowiadający się ekskluzyw na Xboxa One tuż po Forzie. Gra to TPS studia Insomniac Games, które możecie kojarzyć z serii gier Ratchet i Clank. Mają oni doświadczenie w tworzeniu szalonych gier, więc 30 października zaszaleje płyta z grą w czytnikach nowego Xboxa. To tyle w tym materiale. Jak Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj mój kanał, by być na bieżąco z filmami oraz skomentuj, jeśli zabrakło Ci jakiejś gry w tym przeglądzie premier. Od razu mówię, że pokazuję gry weselsze, więc jak jesteś typowym graczem, to idź szukaj innego filmu tego typu. Żegnam wszystkich, a zwłaszcza tych typowych graczy, którzy jakoś wytrwali do końca.